Dzień dobry Państwu. W ubiegłym roku spacerowaliśmy razem z moją kamerą po wschodniej stronie Lasku Miejskiego, tej większej, 40 ponad hektarów. Dzisiaj zapraszam na spacer po chyba najgłośniejszym miejscu, w cudzysłowie oczywiście, miejscu w Chojnicach, czyli zachodniej części lasku, tam gdzie jest polana z boiskiem. Jesteśmy na skrzyżowaniu ulicy Strzeleckiej. Za PRL-u to była ulica Morozowa, ale została zlikwidowana i przyłączona do ulicy Strzeleckiej. Tutaj jest praktycznie granica miasta. O, tu jest tabliczka, że Głogowa ulica tu się zaczyna. I tam za chwilę, za mały kawałeczek są Chojniczki i gmina Chojnice. O, tu się kończy asfalt i zaczynają się problemy dla zawieszenia aut. No to idziemy. Piękny, słoneczny dzień. 20 stopni było, jak wychodziłem z domu. Jak słychać, ptaszki tu są, ćwierkają. Idziemy w stronę polany, na części której jest boisko. Nie pamiętam dokładnie, w którym roku to było, ale chyba byłem wtedy uczniem szkoły podstawowej. Z rodzicami na tą właśnie polanę się wybrałem, by obejrzeć przedstawienie cyrku. Znaczy, w czasach PRL-u to cyrk głównie w Parku Tysiąclecia, ale zdarzał się i tu, na tej polanie. No, nie wiem, czy jest drugie miejsce w Chojnicach, gdzie tyle ptaków jest. Znaczy, Wzgórze Ewangelickie, czyli dawny Park Róży Luksemburg, koło Centrum Kultury, też ma pewien gatunek ptaków, ale mam wrażenie, że tak pięknie nie śpiewają i trzeba ostrożnie przechodzić pod drzewami, gdzie są ich gniazda. Najbezpieczniej tam przechodzić, jak te drzewa są już w pełno liści mają. Wtedy jest w miarę bezpiecznie.
Las, jak widać, głównie liściasty, przynajmniej w tym fragmencie. Zrobimy sobie taką pętlę, żeby wrócić do mojego roweru. No jeszcze nie wiem dokładnie. Tu się zaczyna polana. Tydzień temu tu byłem na sesji fotograficznej. To zauważyłem rodzinę z dziećmi, jakąś starszą panią siedziała sobie na ławeczce. O, w tamtym miejscu może słychać szum samochodów. W tamtym miejscu będzie wycinka tych drzew, co widać, i ma powstać wjazd na ten teren od ulicy Strzeleckiej bezpośrednio. Tutaj właśnie, jakby to powiedzieć, trwa batalia. Może tu powstać obiekt turystyczno-hotelowy lub usługi medyczne. To dom spokojnej starości, coś w tym rodzaju. Idziemy dalej. <clears throat> Tu też jest, muszę tylko znaleźć. Prawdę mówiąc, poprzedni raz tutaj byłem, nie licząc przed tygodniem, z 20 lat temu w tej części lasku. Miałem zadanie jako wolontariusz pomagać w Spartakiadzie Sportów Obronnych, które tutaj były rozgrywane i gdzieś tu w pobliżu jest strzelnica. Jest cała ławeczka, jak widać. Może teraz w tą ścieżkę skręcimy.
Nie pamiętam dokładnie, <laughs> gdzie była ta strzelnica. <laughs> Być może będę wracał tą samą ścieżką. Zobaczymy. Trochę jeszcze szum aut słychać. Jak widać, raczej nawałnicę sprzed 5 lat ta część lasku, w odróżnieniu od tej starszej, większej, chyba zniosła dobrze. Może tutaj jest ta strzelnica. Taki jakiś nasyp widzę. Trochę chyba błądzę, ale mam nadzieję, to Państwo wybaczycie. Tak, to jest chyba to miejsce. To jest to miejsce. Tu kiedyś była strzelnica. Podejdziemy do końca i zawrócimy. Ewidentnie, jak widzicie Państwo, jakby gospodarza nie było. Lasek został, ta część lasku została moim subiektywnym, zaznaczam, zdaniem, opuszczona. No ale może dzięki temu, powiedzmy, zamieszaniu wokół zmiany planu miejscowego coś się zmieni w tej części miasta.
O, tam już się kończy lasek. W tamtą stronę, jakbyśmy szli dalej, to byśmy dotarli do szpitala miejskiego. Tu jakbyśmy szli na przełaj, byśmy dotarli do Spółdzielni Inwalidów imienia Hieronima Derdowskiego. Tam pracował do emerytury długoletni przewodniczący samorządu osiedla Słoneczne Leśne, pan Edek Gabryś, serdeczny mój kolega z ław Rady Miejskiej i nie tylko. Niestety nie żyje. Okej, wracamy tą samą drogą. Piękna pogoda, naprawdę. Idealna na przejażdżkę rowerową. Można by tu jakąś trasę wytyczyć. Jakąś ścieżkę zdrowia numer 2, bo jedna ścieżka zdrowia, chyba z inicjatywy pana Edka Gabrysia, jest w tej dużej części Lasku Miejskiego. A propos zmiany planu miejscowego, w poniedziałek się okazało na sesji Rady Miejskiej, że publiczna debata, o, widać zabudowania Spółdzielni Inwalidów, będzie 22 czerwca, bez zmian, ale nie tylko w salce numer 607, nie w salce obrad czy w salce radnego. A może to jest salka radnego? Jejku, no nieważne, numer 607 w godzinach południowych, ale także dodatkowo będzie tego dnia o 16 w Cewie. I moja firma Chojnice TV będzie tą, chyba tu skręcimy, będzie ją transmitowało poprzez serwis YouTube. Zapraszam do oglądania.
Ciekawe, czy tu rosną grzyby i jagody. No nie słyszałem, nie słyszałem. Nawet gdyby, to chyba trochę sucho, nie? Na razie jest w lesie. Trochę widzę klonów jest. O, a tu jest główny jakby wjazd od strony ulicy Strzeleckiej. O, tam widać właśnie samochody jadące. O, tutaj jest ulica Strzelecka. O. I wchodzimy ponownie na boisko, czyli polanę. Wczoraj zauważyłem informację na Facebooku, że w piątek wieczorem, nie wiem kto to organizuje, to tak Przyjaciele Lasku Miejskiego organizują. O, i jest tutaj kolejna ławka. W piątek o 19 będzie spacer po Lasku Miejskim. Zbiórka przy pomniku Sobieskiego przy ulicy Strzeleckiej. A ja Was zapraszam już na obejrzenie mojego spaceru. O, tam bramka jeszcze stoi. Są też słupki do siatki, do gry w siatkówkę, do zawieszenia i kolejne ławki. No, nie wszystkie są w całe.
Może jest potrzebny czyn społeczny, jak w czasach PRL-u, żeby wypiękniała ta część lasku. Chętnie, o ile zdrowie pozwoli, w takim czynie społecznym wziąłbym udział. Nie ma sprawy. I nagłośnię, zapromuję. Na portalu Chojnice TV jest ankieta od jakichś 1,5-2 tygodni. Wyjątkowa, duża, rzadko taka duża frekwencja jest w tej ankiecie. 90% odpowiedzi jest za pozostawieniem tego terenu w formie bez zabudowy. Większość chce, niewielka większość, ale wyraźna, większość chce, aby w tym miejscu była łąka kwietna. Coś chyba dla pszczółek. Sporo również odpowiedzi jest za wariantem zróbmy tu boisko czy boiska treningowe dla piłkarzy, na przykład Chojniczanki. Kiedyś napisałem na moim prywatnym fejsie, że gdyby miasto się zdecydowało na rewitalizację tej części lasku plus właśnie ten teren polany, to najlepiej byłoby zrobić boisko treningowe. Teren obok boiska ze sztuczną trawą, modrak, mógłby być bezkolizyjnie stalowe bramki, jeszcze może dlatego stoją. Mógłby być bezkolizyjnie przekazany samorządowi osiedla, na którym zresztą mieszkam, czyli Halera Bursztynowe. Mógłby być przekazany pod świetny pomysł samorządu osiedla, którym kieruje pani architekt zawodu Kornelia Żywicka, stworzenie takiego mini parku osiedlowego.
Nie ukrywam, że ten pomysł mi się bardzo podoba. No, ale zobaczymy, jak się to tutaj rozwinie. Wracam już powoli w miejsce, gdzie zostawiłem rower. Piękna, słoneczna pogoda. Zachęcam Państwa do spacerów, nie tylko w piątek najbliższy, piątek 10 czerwca o godzinie 19. Można i częściej. Można i częściej. Dziękuję. Pozdrawiam Państwa, kłaniam się. Do widzenia.